Do tej pory tylko raz punktował skoczek z Ustronia w zawodach Pucharu Świata. W Zakopanem był 27. Dzisiaj szansa na najwyższą lokatę w karierze. A zatem trzymaj się, Paweł. Już w powietrzu polski skoczek. O, przeszedł nad kulą, ale troszkę ta parabola lotu chyba nie najlepiej obrana w zawodach Pucharu Świata. Myślę, że nawet będzie powyżej 27 lokaty. Na razie Polak jest na miejscu ósmym. No i nic się nie zmieni na dwóch czołowych lokatach. Myślę o narodowości skoczków, bo przed nami kolejny z biało-czerwonych, Andrzej Stękała. Ex aequo z Klemensem Murańką na miejscu 12. Obaj skoczyli 131 metrów. Jest już zielone światło, są dobre warunki. Andrzej Stękała na progu. Dobra prędkość. O, położył się na nartach, walczy odległość ambitnie do końca. O, Klemensa Murańki nie wyprzedzi, ale to nie był zły skok. Kamil Stoch 136 i Klemens Murańka 134,5. No i proszę, Andrzej Stękała skoczył krócej od Klimka.
My już widzimy Klemensa Murańkę. 12 ex aequo po pierwszej serii. Stać go na bardzo dobre skakanie. On to pokazywał w końcówce lata. Wygrał taki sprawdzian wewnętrzny na Wielkiej Krokwi. Teraz czas na dobre skoki w Pucharze Świata. I brawo, brawo Klemens Murańka! Zatem będziemy mieli dwóch Polaków na prowadzeniu, ale Klemens dalej niż zielona linia. 265,2, zatem wyraźne, wyraźne prowadzenie. Murańka przed Stochem.
Na rozbiegu zawodnik WKS-u Zakopane, no prezentujący taki dość luźny sposób zachowania, więc może wytrzyma to ciśnienie. Musi skoczyć około 120 metrów, jeśli chce zająć bardzo wysoką pozycję. I dobrze leci Bachleda, bardzo dobry skok. Drugi bardzo dobry skok Marcina Bachledy. A więc mówiłem, wytrzymać i wytrzymał. Metry, po prostu metr przegrał, ale znakomity występ. Gratulacje dla Marcina. Świetna postawa, no oby tak zawsze.
Bardzo dobry występ, przypomnę, na Igrzyskach Olimpijskich. 29 na normalnej skoczni, czyli był w tej 30, piąty w drużynie, a ostatnio równo skakał i wygląda to wszystko dobrze. Brawo. To był dobry skok.
A więc zmobilizował się 121,5 metra, wyprzedzi zatem Primosza Pikla, a szósty Hakola skoczył dalej 125 metrów, zatem wskoczył na siódme miejsce.
Brawo Stefan, Jakub Wolny na belce startowej. Jakub, który bardzo dobrze powalczył w drużynie, w sobotnim konkursie w Wiśle, później w konkursie indywidualnym zajął 23 miejsce i teraz liczymy na dobry skok byłego mistrza świata juniorów. Wysoko nad tym zeskokiem, daleko, naprawdę, to był bardzo dobry skok Jakuba, to była dobra odległość, to był niezły styl. Stefan Horngacher, Jakub Wolny jest trzeci, będzie punktował. Trzeci Jakub.
Ostatni z biało-czerwonych, piąty z Polaków, który skacze w drugiej serii, najwyżej sklasyfikowany, piąte miejsce po pierwszej części konkursu. Na pewno stać Maćka na piękny, długi skok, żeby wytrzymał to wszystko psychicznie, żeby pokazał, leci wysoko i czy będzie długi skok? Jest długi, powinien być liderem. Powinien być liderem w tym momencie. Piąte miejsce wydaje się mieć Maciej dzisiaj w kieszeni po tym konkursie. Popatrzmy, jak będzie rósł ten słupek, rośnie, rośnie, rośnie. 303,7, a więc o 0,6 punktu.
Który dał mu drugą lokatę, no bo dalej 146 skoczył Markus Eisenbichler, który będzie skakał jeszcze po nim. Już widzimy, jest na zielono podświetlona tabelka, jest zielone światło, jest sygnał od Michala Doleżala. No i Dawid Kubacki już w powietrzu, już się położył na nartach, już walczy o odległość, złapał donoszenie, dobry skok, wylądowany gdzieś w okolicach tej zielonej linii, a zatem będziemy mieli chyba dwóch Polaków na podium. No 4,5 metra krócej, ale 5-metrowy można powiedzieć w przeliczeniu tych punktów zapas miał po pierwszej serii. No i zobaczymy, jak głęboko napełni się ta klepsydra, który będzie Dawid. Na razie tutaj najwyżej na 8. miejscu, a dzisiaj jest drugi, a zatem dotrzymał słowa Piotr Żyła. Johann Andre Forfang zatem spycha Kamila Stocha na miejsce trzecie, no a my już mamy ostatniego z Polaków, Dawida Kubackiego. Bardzo szybko zapalone zielone światło i już Dawid w powietrzu. Niezła prędkość przy tej belce, ładnie leci i daleko! Brawo Dawid, i to był dobry skok! Noty za styl bardzo wysokie, wyższe od Japończyka. No i mamy lidera. Dawid Kubacki obejmuje prowadzenie 265,6 punktu.
Belce startowej już Piotrek Żyła zmienia Domena Prevca w tym miejscu, gdzie siedzi lider. Kamil rusza w dół, nigdy nie stał tutaj na podium. Może dzisiaj, Kamil!
O, dobrze to wygląda i daleki, piękny skok.
Dobrze, pięknie. 139,5 było tam na zielonej linii. Horngacher jest zadowolony. Łączna nota dla mistrza olimpijskiego trzykrotnego 139,9. Mamy lidera, mamy szansę na podium.
Poszybować jak najdalej. Wiatr pod narty około pół metra na sekundę. Tutaj niewiele się zmienił, chociaż widzimy teraz przez moment na czerwono. Tam nawet zapalił się ten wskaźnik. Jest zielone światło, jest sygnał od Michala Doleżala. Piotr Żyła już na rozbiegu. Dynamicznie na progu, położył się na nartach. Koryguje ten lot i ładnie. Bardzo dobry skok Piotra Żyły. Nie jest do końca zadowolony. Widać, że są jeszcze rezerwy, że mogło być lepiej. Zadowoleni z tego skoku. 137 metrów, no i czekamy na noty. Coś tutaj sędziowie się spóźniają. Jak ta klepsydra jest, napełniła się do samej góry, a zatem Piotrek prowadzi.
Adam Małysz spokojny. No i powinien daleko skoczyć. 142 metry, żeby pobić Furmana. Będziemy dokładnie widzieli to. Jest w powietrzu, ładny lot. Czy będzie odpowiednio długi? Jest! Jest, jest dalej, brawo! I ten dawny ruch zwycięzcy, piękny, jedynka pokazana. Jestem, wiedział ile ma skoczyć, zadowolony Apoloniusz Tajner. I łączna nota 291,3. Brawo, Adam!
A potem przedzierał się w okolice podium. Będzie walczył, zależy mu na tym, aby oddać dwa dobre skoki, a w pierwszej kolejce było 132 metry. Jeżeli będzie ponad 130, obejmie prowadzenie Adam Małysz. Nie najlepsza prędkość na progu naszego zawodnika, walczy jednak o odległość. Jest znakomity skok Adama Małysza. To, o czym ciągle mówi w wywiadach. 2 po 19, 3 po 18,5. Łączna w drugiej kolejce 141,2 punktu, a łączna nota 277,3.